Podsumowując kończący się 2024, chcielibyśmy podzielić się dwoma najczęściej zadawanymi nam pytaniami przez naszych klientów w tym roku. Najpopularniejsze pytanie numer 1 to: w jakich konkretnych scenariuszach biznesowego użycia Copilot wygeneruje nam satysfakcjonujące ROI? I tutaj przeprowadziliśmy już dziesiątki warsztatów biznesowych z planowania funkcjonalnego dla Copilot, których celem jest inspiracja społeczności biznesowej, identyfikacja oraz priorytetyzacja wypracowanych z nimi wymagań oraz potrzebnych do ich efektywnego wdrożenia działań szkoleniowo-adopcyjnych. W efekcie czego powstaje dedykowana roadmapa do zwrotu z inwestycji z wykorzystania Copilot oraz Generative AI w organizacji. Najpopularniejsze pytanie numer 2 to: ile potrwa przygotowanie środowiska oraz organizacyjnych danych i jak to przeprowadzić, aby wdrożyć Copilot bez kompromisów bezpieczeństwa danych oraz informacji poufnych. Tutaj z kolei przeprowadzamy szybkie audyty bezpieczeństwa środowiska i danych Microsoft 365. Analiza ta dotyczy głównie przepływów danych wrażliwych zawartych w M365, gdzie raportujemy intencjonalne oraz nieintencjonalne incydenty oversharingu oraz niepożądane sposoby przydzielania uprawnień w organizacji oraz członkostwa, w tym nieszczelności i ryzyka wycieku danych wrażliwych na zewnątrz. Na bazie takiego audytu pomogliśmy adekwatnie i w sposób trwały zabezpieczyć te środowiska oraz dane wrażliwe naszych klientów przed ich produkcyjnym i szerokim użyciem AI. Jeśli Wy również w Waszej organizacji zadajecie sobie te i inne podobne pytania dotyczące AI, to zachęcamy do kontaktu w celu zarezerwowania niezobowiązującej sesji konsultacyjnej z naszym kolegą Szymonem Bochniakiem, który jak dotąd jest jedynym w Polsce Microsoft Copilot MVP.